Dobra, szukam. Witam serdecznie.
Witam.
Któryś bałwan mi biegał przy tym, także się szykuj. A jak tu niby kur... weź? A teleport jakiś. Daj mi kur... Nie mogę. Aha, no to ciekawostka. Dzień dobry.
Kochanie!
Dzień dobry w tych krzaczuszkach. Pusto w krzaczuszkach.
Chłop lata po niebie.
Dobra.
Cicho.
Tak jak mówię, trzy pierwsze... No coś jest. Nie, nie ma nikogo. O chuj to kurwa chodzi.
Trójki.
O, no, No.
Oj, kurwa, misklik.
Wy kurwy pierdolone. Chuj wam kurwy w pysk.
Siema.
Nie ma rzucania smoków, nie róbcie syfu, nie róbcie, nie róbcie syfu, ja pierdolę. Nie chce mi się potem. Nie rzucajcie smoków, bo to tylko utrudnia, bez sens.
Kto wlazł na sam szczyt tego parkouru, kurwa?
A kto kurwa?
Jak tam w ogóle wejść?
Ja pierdolę, pojebany. Na
Jesteś blisko Fafiego, jesteś blisko Fafiego.
Siema.
No zabij go.
No co mogę powiedzieć, no. Jest jak jest.
To są pewnie teleporty pod E. To jak chuj.
Są pod E i są pod skok.
A wiesz, że da się wejść wyżej?
Właśnie nie wiem, Nigdy nie byłam wyżej niż na tej butelce.
prezentuję.
<laughs> Ja nie mówię.
Ale kto podpowiada?
O, dzień dobry. No i Amelka, Amelka niestety odpada.
Oj, oj, oj.
Witam, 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 witam i o długość chuja pytam. Najdłuższy. Będę tak tryhardował kurwę na jeden na jeden, żeby nikt nie wygrał. Jak najebie każdego, to nikt nie wygrywa. Pozdro. <laughs> Dobra, tu go nie ma. O ty kurwo. Chamie! Wąsaty knurze. Z wąsem. Woda bije?
E, tak, ja
Uj.
Ja pierdolę.
Do domku biegało, nie wiem, tak z trzy osoby.
Chyba spierdalamy stąd panowie, bo tu już wyczułam coś.
Mówisz?
O chuj tu chodzi, że ty jest draba.
Nie,
Czemu woda mnie bije? Halo?
Woda cię bije.
Przecież miałem gada, ale ja miałem, ja mam goda. A ktoś jest na drzewku, kurwa?
No, tam chyba w domku jest ciepło.
Arek, Arek, ty mnie widzisz?
Po krzesełku, po krzesełku, zapraszam cię.
Ja pierdolę.
Po krzesełku?
To kurwa, gdzie ja wpadłem?
Po krzesełku
Oj, no trzy u góry są... Trzy osoby są u góry chyba.
Dobra.
Chodź, Ten,
No co kurwa?
No, ja nie będę...
Jak ja tu niby wejść nie mogę? Ej nie, ty jesteś roz... Ty jesteś rozpierdolona.
Ale ktoś się rusza u góry.
Ja pierdolę.
No co?
Ty, bo ta butelka.
No i siema gruby, odpadasz?
Ale to jak co? Fafi ma najlepszą kryjówkę, nie?
O chuj, o kurwa.
No bo widział tę mapę pewnie.
No tak, no pierwszy raz wszedłem i jeszcze się prułem, żeby restartować.
A to jest łatwo wejść.
Dobra, tu ktoś kurwa będzie na pewno.
Nie, no w sumie nie, ja widziałam tylko tą mapę, bo Parsi ją dopiero pobiegł.
Kurwa, ja się... No Jesia.
On cały czas siedzi przy tych
No bo
O co ten hide and seek jest? Yy, no nagrody, nie? Do trzy... O kurwa! O kurwa mać.
O, stepował się.
Arek, robię to dla ciebie.
Fajny daszek masz tam.
Fajny daszek, no. O, Nie się, kolega.
Gdzie ja się... To jest... To jest kurwa.
Ale Żyd.
Teraz nie
To ty mówisz! Debilu jebany. Pierdolę, ja nie znam tych ludzi, to są jakieś eneny.
No normalna klasa społeczna.
Zamiast W to F debil nacisnął.
Co ty robisz?
Aż to streama odpalę u niego.
Ja pierdolę.
Niezły dzban.
Chciałem rozbieg wziąć.
No i Jasia, to był easter egg. <laughs> Odpadasz? Albo siedzę... Nie no kurwa. Gdzie ja jestem? O ty skurwysynu.
Poszedłbym tu i
Nie! Ty jesteś tak kurwa głupi!
Ja pierdolę.
Ej, da się, da się, pa, pa.
Nie, Fafi ma udar mózgu.
Brawo, Fafi.
Mówić do nich, nie bijcie mnie. Ten debil. Smoke na zajęcie najpierw. Pierwszy. Na zajęcie mi da. No na zajęcie mi da.
No to...
Dobra, kto rzucił, kto rzucił, kto rzucił, kto rzucił?
ja
Ja rzuciłem.
Okej, Filip rzucił.
Ja nie mam smoka.
Poczekaj. No wpadło. Dobra, rzucaj śmielu. Patrzę.
Jest.
Siedzi, no. ładny.
Dobra, To ja mogę pokazać swojego.
Poczekaj, poczekaj, chwila, chwila, chwila. Dudi.
No co?
Z T T Respa. Bez przesady. Z T T Respa.
Pesek zgaśnie.
Dudi, rzucaj. Tylko czekaj, powiem ci, czy zgasło. Jeszcze nie. Nie rzucaj.
Teraz może.
Dobra, rzucaj.
Co?
Rzucaj, rzucaj, rzucaj. Dawaj. I proszę, bądźcie uczciwi, nie patrzcie na YouTube. Bo to się nigdy wtedy nie skończy.
Mołotowa.
Siedzi.
Weszło?
Siedzi, tak, no, siedzi. Nie ma luki, jest okej.
Okay. A mogę A W P jakąś, żeby to przycelować, czy nie?
No nie, no nie. No jak za W P rzuca za każdym razem smoka zajęcie? Siedzi. To powiedzmy, że ja jestem A W P-arzem na midzie i macie mnie zafleszować. Niech pierwszy flash jest w takiej kolejności jak było. No, dostałem, ale takiego po flasha. Ale powiedzmy, że póki co zaliczę, ale zobaczymy jak next. Jak next. Dobra. Sekiro Boy. No.
Kurwa, i gdzie to
Mam mleko. Zaliczone. Następny.
Brawo.
Mam mleko. Zaliczone.
Dobra, to teraz ja mogę.
Zaliczone.
Fafi.
Niezaliczone.
Ale frajerski.
Aha, no to nieźle.
Niezaliczone. Na dżunglę, albo głęboko konektor, albo między schody dżunglę, nie? Mam mieć dżunglę zasmokowaną generalnie.
O kurwa.
Tak, żeby było bezpiecznie wejść na sajta.
Kurwa, ja nie pamiętam, czy to się rzuca ze spacją, czy bez spacji.
No to kurwa próbujemy, nie? Jazda.
Może dwie próby.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
No nie, zobaczymy jak wam będzie pójść, nie?
To jest tu złożenia jajo.
No, taki na sandwich.
Aha.
<laughs> Także Filip póki co nie zaliczone.
Ale Ale patrz, poczekaj, patrz, patrz, patrz. Chodź od tego, od rampy.
No.
No gdzie? No gdzie?
Co zaliczasz, nie zaliczasz?
Wejdź se możesz.
Kto to rzucił teraz?
Ja rzuciłem.
E, Szmielu czy kto?
Ja, ja.
Dudi? No to Dudi ma zaliczone. To Szmiela leci, tak?
Tak.
A, no to najwyżej nie będzie zmontowane.
Dobra, zaliczam. Dżungla odsmokowana. Dobrze, Szmielu.
Ale siadło.
Szmielu, kurwa, na razie mi się najbardziej podoba.
Ej, ale fart.
Razem z Filipem. Dobra.
No, chyba już lubię.
Eee, I ostatni, ostatni był kto? Piotruś. No to Piotruś.
Gdzie on jest?
No tak, Piotruś, ławkę taką zasmokowałeś, nie?
No to zwykle chodź.
Podzielmy się, Franiu, na pół.
Skaczecie, skaczecie z okna do shorta i kto pierwszy skoczy, e, to ten. To się bawcie, nie? Kto pierwszy skoczy, ma
A z
To...
zaliczone. E, zapraszam Filip i ten.
Ale stary, trafiłeś na dwóch ziomków, nie?
Zapraszam, zapraszam, zapraszam Filip
Trafiłeś na...
Ale trafiłeś na dwóch
i ten.
Ale trafiłeś na dwóch mistrzów takich.
mistrzów.
Także tak, pierwszy niech skacze Filip, a potem Piotrek. To Filip czy kto? Filip do okna.
Aha, to oni skaczą, dobra.
Tak, wy nie, wy jesteście safe. Gdzie jest Filip? Filipek.
Na, na klipie lata.
A, to Filip skacz, nie?
To.
No ty pierwszy skaczesz z shorta, z okna na shorta. I jakby walczysz teraz z Piotrkiem o, kto, o to, kto będzie walczył o skiny, nie?
Na shorta?
Na shorta, no, tutaj.
Ale mamy w chuj prób.
No tak, no kto pierwszy, nie? Także, <laughs> kurwa, tu Fafi będzie speed up tak zwany. O, <laughs> no i teraz Piotrek.
Mamy.
<laughs> Filip?
Dobra, kurwa.
Mogę
Ale będzie
Jest,
wystrajfować,
zabawa.
kurwa, dobrze.
wystrajfować to, a to trzeba wystrajfować.
O kurwa, poczekaj, ja tak i idę po popcorn.
Kurwa, weź mi to okno. No jeszcze jakbym tu potrafił wskoczyć, też by było dobrze.
Ale to będzie, kurwa, content. O, dobra.
Dobra, no nie da się do tego.
Jest dobrze. Jest dobrze. Dawać, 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 dawać. Wieje za mocno. <laughs> Relkisza. O kurwa, kto to był tak blisko?
Blisko było.
To Piotrek?
Każdym zawiałem.
Ja.
Nie.
To Filip, ja pierdolę. O kurwa, Piotrek już...
Dobra, macie drugą opcję. Ten, kto pierwszy mi przeleje pięć złotych, wygrywa.
S?
O, nice.
O kurwa, kto to?
Skoczył!
Dobra, i teraz Piotruś, ostatnia szansa. Jak teraz skoczysz, to macie drugą konkurencję. Jak nie wskoczysz, to Filip przechodzi, ty odpadasz.
Lecisz. Dawaj, misiu.
Dawaj, Piotruś. Oj, chuj. No niestety, Piotrek.
Ajajaj.
Także wielki grande finale, czyli Filip, Szmielu i Dudi. Ja pierdolę, takiego półfinału też nie spodziewałem, nie? Ja pierdolę.
Dobra.
A to przechodzimy na mapkę, nie? Także witam w następnym etapie finalistów, nie? Także no, przechodzimy do jeden na jeden.
Rali, pierwszy raz w życiu co...
Nie?
Udało się nawiązać połączenia z serwerem gry.
Nie udało się nawiązać. Ja mam tak samo.
Rel.
Aha, czyli Redline jest zjebany. Czyli czekaj, Redline jest zjebany, muszę jakąś szybko nową mapę znaleźć na szybko, dajcie mi dziesięć sekund.
Emocje.
Sadgę.
Leno mówisz.
Co ty mówisz, debilu?
No to cytuję, on tak pisał.
To ja, te, ja nie popieram takich słów.
Ale on, to jego wina!
No co, ja wam mogę życzyć przysłowiowe...
Nie działa.
Dołączyło was, czy nie?
A, no ładuję.
Tak, I'm map simple.
Simple, o.
No kurwa, fajna mapa.
Dobra.
Fajna mapa.
No ja tylko digiel.
Nie no, graj kałaszka, nie? Także co?
Ale mogę digla.
Możesz, graj co chcesz.
Aj, osiemdziesiąt dziewięć.
Budy.
To dla ciebie, Franiu.
Dobra, czyli poczekaj. Czyli jest jeden, nie patrzymy na ten wynik, zresetuję jeszcze raz, jest jeden zero dla Dudiego na razie.
To daj ten, wyjdź na środek i jak już będzie wszystko dobre.
Już. Dobra, no to weź mi odjeb, żeby było po punktacji. Weź mi zajeb. Dobra. I tak, jeden zero dla Dudiego, dobra, to gramy. I do trzynastu, normalny jeden na jeden w takim razie. Zapraszam. jeden jeden.
Kurwa, ty masz kosę.
Co z tego?
dwa jeden.
<laughs> trzynaście jeden.
<laughs> Nie, no nie, nie możesz mieć takiej wiary w siebie, co ty? O kurwa, mi najebał. Tylko nutka ze Spotify'em w ogóle nie słyszę. Ale to dobrze. Może i lepiej. Buffy doda po prostu w postprodukcji. <clears throat> I tyle. cztery dwa.
Faktycznie.
A jak nikt nie wygra?
Jest sześć rund, czyli jeszcze ile? siedem? Nie no, mam nadzieję, że ktoś wygra, nie?
A jak nie?
No to ten co najwięcej rund, nie?
Wtedy tak, ale najprawdopodobniej. Kurwa, z Filipem się boję tylko. Bo Filip Ajmowo też jest kurwa mocny. A może się uda.
Nie no, chujowy jest.
Kurwa, wychodź z tych bunkrów, skurwysynu.
A sam kampi, nie?
<laughs> Nieprawda, no ja pikowałem.
Dobra, trzeba mieć po prostu więcej niż dwa punkty i już wygrywam. Okej, dobra.
No to patrz to, Oskar.
Dobra, patrzę. Kurwa, pokazał klasę debilu.
<laughs> Ale bestia, ty! Ja pierdolę.
Bez przesady.
Nie mogę. Współczuję Fafiemu, nie? No ty kurwa. Chuju.
Oj, oj.
No coś tak. Zaczął się rozstrzelać też na początku.
Jeszcze po głowie mi dał. osiem dwa. Trzy rundy jeszcze. Dasz radę, dasz radę. Znaczy no już wygrałem, ale...
No ja wiem.
<laughs> Ale wierzę.
A to gramy trzynaście rund czy do trzynastu?
No tak, trzynaście, trzynaście rund.
A.
Nie wybieraj tak długo broni.
<laughs> Nie robiłem A.
A. <laughs>
I przejebałeś to swoje.
Jeszcze dwie rundy.
A.
O kurwa mi wyjebał.
Wypierdalaj psie.
O, odje... Trzy rundy! Ty się kurwa się nie rozpędzaj, bo będę musiał cię zwolnić, kurwa.
Halo, to ja jestem sekretarką.
Mało burgera?
Znaczy generalnie ten, kto ma pierwszy, miał najprościej, nie? Dobra, dziesięć trzynaście, zapisz te Heroes Ludim.
Co?
No bo ja nie rozgrzany, nie? A teraz się będę grzał, więc oni będą mieli trudniej.
A ja rozgrzany?
No nie, ale no, oni będą mieli jeszcze gorzej.
trzynaście.
Dobra, czyli dziesięć trzy jest z Dudim.
No na zmęczonego.
Szmielu chyba teraz. I co? Przysłowiowego połamania nadgarstków życzę. Aj!
Uuu,
Franiu.
Jebany.
ajajaj.
To jest mój ziomek.
Bestia. <laughs> To jest mój ziomek.
Mój ziomek, <laughs> to jest mój ziomek. Jak coś, żebyście nie wiedzieli, to mój ziomek.
Jak przegra to, kim on jest? Ile ty masz kurwa H P? Dobra, ile ty masz kurwa? No siedemdziesiąt dziewięć z trzech ci dałem?
Ziom. Ja mówię, Franiu, ty się w maku marnujesz.
Niemożliwe.
<laughs>
Idź w karierę. O ty chuju. No wyjebał mi!
Wow!
Ulala!
Jebany miał high ground.
Mistrzu.
Ile ja ci dałem teraz? Aha, nic ci nie dałem.
A jak on wygra, to co wtedy, jak ja wygram?
No to też musisz trzynaście ze mną.
No to, to wam powiem.
A, no.
Chyba nie wygram.
Uff, trzy dwa.
Franiu, co to odpierdalasz?
Co wy tak kurwa z nim do trzech lecicie tylko?
Żebyś miał szansę.
No dobra.
Ty musisz go do rozbiera.
Uff.
Nie, Franiu, nie tak się umawialiśmy.
<laughs>
To nie mój kolega.
To nie mówię.
Nie znam go.
Franiu, ty nie masz czasem zmiany w maku jutro?
Ale jebany sadzi.
O Boże.
Weźcie mu tam do neta, rzućcie i go rozjebie w kasie, jak będzie mógł.
<laughs> Mniejsze, mniejsze, mniejsze.
Kurwa, kocie, nie smyraj mnie. Po głowie jesteś chamie jebany. O kurwa, ale się wylało. Szambo.
Gitara! Aj! Aj, aj, aj.
Wszystko dobrze, Franiu?
<laughs> Wszystko dobrze, Franiu.
Dobra.
Gość się nie odzywa.
O kurwa, on mi wyjebał.
Mój...
Ma full focus, okej?
Mój ziomek.
On walczy.
Mój ziomek, mój ziomek, łe!
Jeszcze ile? Trzy...
Nie ma drugiego ziomka jak.
Cztery rundy. On mi wyjebał.
Bracie!
O kurwa.
Nie trzaska.
Szmielu dobry. Uff.
Nie no, co ty odpierdalasz, człowieku?
Dobra,
Jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, błagam. Jeszcze jedna.
Jest! Uff.
Jesteś takim gównem, Franiu.
<laughs> Także ty w pizdę to trzech dostałeś? Franek chociaż powalczył. O kurwa, no ładnie Franek.
Brawo, bracie.
siedem sześć, no niestety przegrałeś, ale kurwa close, ale close. No i zapraszam ostatniego kurwa zawodnika.
Didosujcie go, didosujcie go.
<laughs> Ale proszę tak nie robić. Szmielu, dawaj do tego.
Młody wynik.
E, siedem sześć dla mnie ze Szmielem. Restart i przysłowiowego połamania nadgarstków, Filip, nie?
Franiu.
Zapraszam.
Filip, nie spierdol tego.
Wygraj to, bo ja bym zajebał.
Spokojnie, spokojnie, dopiero co ręce umyłem.
Proszę go, do trzech go albo mniej.
Do trzech albo mniej.
PsychiatryczeK.
<laughs> Nie wiem, no zobaczę co da się zrobić, nie?
Filip do rzeczy. Oj chuj. Będę
Kurwa, wiedziałem.
Zawiodłam się.
Nie zawiodłam, miałeś dogodować.
Jeden jeden. Ty chuju garbaty.
Miksuje D J Tomuś. Jazda!
Pierdolę i teraz będzie kampił.
Ty masz więcej hercy.
<laughs> Jeszcze jak no, na herce. Nie mogę. To za chuj.
Bo to, bo to postuje się tobie pięknie na to.
Ała.
Powiem tak, żeby mieć więcej niż trzy, żeby ten chuj nie wygrał.
Znaczy, znaczy ja się, ja się nie spodziewałem, że ja rozjebię każdego.
Wiem, Dudi, wiem, po prostu nic nie mówię.
Ja się miałem taką świadomość, że tak może być, ale...
No to dawaj loser bracket, chłopie.
Co?
Ze mną jeszcze, na koniec.
Kurwa. No wiedziałem. No było ciężko już.
Dobra, mam trzy. Jeszcze jeden i będę szczęśliwy.
No <laughs> człowieku, ty tu kurwa idź na wygraną.
Psychiatryczek, skup się, dobra?
No, skupiam się, no kurwa. Ale jakby on teraz walczy o największą nagrodę, nie?
Mhm.
O kurwa, cztery trzy.
No, ty chyba mu dajesz.
Dobra, dobra, mogę już przegrywać, mi to lata.
Aha, lata mu sto złotych, kumasz.
Nie, osiem dych.
Prawie jak stówka.
cztery cztery, łeb w łeb.
No kurwa, tu największy opór czuję. I od Szmiela też było na początku, kurwa, ciężko.
Jeszcze, ale ile miałem wcześniej? Sześć?
Jeszcze Dudi.
Nie no. Nie no. Ja szanuję każdego widza, ale bez przesady, kurwa. O kurwa.
Jak widza.
A, ty przyszedłeś tylko po pieniądze, taki jesteś.
Nie, do Fafiego.
Aha.
O kurwa.
Jak go rozjebiesz, to jestem twoim...
O kurwa, dobra.
Nie, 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 nie,
Ja
Ja tak samo,
no nie, nie.
pierdolę.
ja tak samo, ja tak samo, ja tak samo, spokojnie.
Nie zaliczamy tej rundy, nie zaliczamy.
No.
pięć cztery po prostu, bo kurwa... Kto tam bariery nie daje?
Nie. Pięć cztery?
pięć cztery, no bo ty wygrałeś teraz. To co, sześć pięć dla niego?
Aj.
Zaliczamy tą rundę? Bo mi się wydaje, że pięć pięć.
Spierdoliłaś ze swojej to tak jak na
No dobra, no to sześć pięć dla ciebie, nie? O kurwa, Filip, o kurwa, najważniejsza runda w twoim życiu.
sześć sześć.
I w moim też.
Nie, czemu?
No bo wygraną, nie? O największą.
A, ko-
Bo ostatnia runda do trzynastu. Kurwa mać!
No, niezłe podał.
siedemdziesiąt dziewięć, kurwa mać. No co, co, no kurwa.
Brawo dla zwycięzcy.
Gratulation, brawo Filipek, wygrywasz oto tego pięknego skina. Papi, proszę go ładnie pokazać.
A wiesz co ja ci mam powiedzieć?
No.
Zmienimy się, ja ci dam mojego, a ty mi dasz tego.
Tak? Możemy tak zrobić.
osiem sześć.
Nie no, jak chcesz, to jak wiesz, że tak się ci go wyślę, to co mi dasz potem skina, to wiesz, mi to lotto, nie?
Wiesz, że to
Po prostu chcę być fair. Także gratulacje Filip, aplauz kurwa, wielki aplauz, bębny i fajerwerki z odbytu e, dla wygranego.
Nie jest lepszy.
No i teraz zapraszam panów, nie? O walkę o dwie nagrody, albo emeczkę, albo P dwa tysiące. O kurwa, <laughs> ale mu
O kurwa, to zajmuje jeszcze.
Ej, ale szczerze,
śmiel zajebał.
To już?
Chmiel dzisiaj jest lepszy ode mnie.
Tak.
Movementem na pewno. Bo mi się ręce trzęsą na przykład, nie?
Chmielu jest bardzo dobry.
Mi też jest, też.
Chmiel jest zajebisty.
O kurwa.
No patrz, to jest, to ma przejebane, to to jak lepszy.
Ej, człowieku!
Aż czuję tutaj...
Nie wiem, czemu ja takie panie daję? Czemu ja nie mogę dawać takiej temek?
<laughs> Czuję dzisiaj detonację ze strony Trzmiela na Dudim, nie?
Chmiel to jest kurwa, no chmiel kurwa. A pszczoła tam po drugiej stronie.
Oj. Oj, jest walka. Aj, Dudi tym razem.
Psiaku.
Ja ty chujowy.
U, mocne słowa. Mocne słowa. W stronę oponenta.
No wszystko zaraz zarobi na nie?
O kurwa, ale petara, ty. Dobrze, Dudi. No jest, jest klasa. Jest klasa.
Ja to zaraz wpłacam i kręcę na
Miło kręcimy.
O kurwa. O ładnie, Trzmielu.
Pamiętaj, kto ci pomógł wygrać hide and seek.
W sumie tak. Taka podjarana.
O kurwa.
Wpłacaj to kręcimy, kurwa, kręcimy!
Ale dał.
Ej, co jest, stary?
Ładnie.
Lubię, jak ktoś przepierdala pieniądze.
Nie.
Oj. No jest walka.
Sążna buła zaraz będzie. Jak mu obu.
No.
Ty tu uciekłeś. Kampisz na tym.
Czekaj, żyga.
Oj, oj, bez ammo. Walka. Z samym sobą.
Spokojnie.
O nie! Kurwa, ale latara.
Widziałem.
No, ładnie, ładnie.
O ty.
A ile kosztuje M K?
M K chyba trzydzieści pięć złotych i P dwa tysiące dwadzieścia chyba, albo piętnaście, jakoś tak.
Nie full auto, skup się.
Ale z kucaka patrz, jak chodzi w
No to
Nie teraz, nie teraz.
O, ale szmata.
Miksuje D J Tomuś.
No co, cztery cztery panowie, web web. Podoba mi się to, podoba mi się. Oj. Oj. No traf, trzmielu.
Czekaj.
Nie mam graffiti.
<laughs> Nie. Dupa mu wystaje. Oj, no i ładnie wyłapał, ładnie wyłapał. Nice. Jeszcze jedna runda i Trzmielu jest w miarę bezpieczny. Oj, to było bardzo... O kur... To było w chuj bliskie, okej.
Okay. Co wchodzi?
Dudi odważnie.
Nie!
I się zablokował w wodzie.
Dobra.
Temu wypłacił, nie mogę, kurwa.
Myślałem, że z tego da się wyjść.
Co ja zrobiłem?
Ja pierdolę, że to się udało.
God
Oj. Oj, no i Dudi bezpieczny póki co. Zobaczymy, czy się... Odgryź się, Trzmielu, odgryź się.
I teraz wyjmuję kałacha.
Nie no, to nie fair, nie fair. Oj, oj, ale pojedynek. O kurwa. Ale walka, ty.
Jest wysoko.
Słyszał reload, słyszał reload. Teraz walka. Oj. No oj.
Ej, piesku.
No i niestety.
Mordę Dudi.
No i niestety.
Co niestety?
Ostatnia runda, ale to tylko formalność.
To Dudi wygrywa?
Dudi wygrywa.
Nie.
Jeszcze Trzmiel ostatnio wypłacił.
proste.
Także co, dla Dudiego leci ten piękny skin. Proszę go ładnie pokazać. A do Trzmiela leci ten piękny skin. Także co, chłopaki takie wygrywają. I co? Także chyba tyle. Ja was zachęcam do zostawienia suba, followka na Twitchu, lajka pod filmem i dzwoneczka nie zapomnij dupnąć, żebyś miał powiadomienie o każdym nowym filmie, nie? Także co?
Teraz tak, gasimy streama i chuj, wypierdalać kurwa śmiecie.
Dzięki wielkie.
Tak będzie, no.
A my się znamy?
Aha.
Nie, tak żartuję, jeszcze raz mówię. Także dzięki wielkie za oglądanie się, trzymajcie się, pół.